Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i w dzisiejszym odcinku to będzie LUMPEKS vers...
WERSOW sieciówka.
<laughs> WERSOW sieciówka, dokładnie, z Pateckim, także pisaliście w komentarzach, jest Patecki, proszę bardzo.
Nie mogę się doczekać tego odcinka. Wiecie o tym, że czekałem na niego bardzo, bardzo długo.
Tak, z Patecem umawialiśmy się na ten odcinek chyba miesiąc albo nawet półtora miesiąca, nie? Ale wreszcie znaleźliśmy czas, jest dziewiąta, dziesiąta rano już prawie, także mamy chwilę i znajdziemy Pateckiemu, mam nadzieję, jakieś fajne ciuszki. Mam nadzieję, że znajdziemy coś fajnego w lumpeksie, bo przyznaj się, chodzisz czasami do lumpeksu czy nie?
Chodziłem swego czasu, teraz już nie chodzę, ale nie mam problemu. Tam według mnie są bardzo fajne rzeczy. Można znaleźć takie właśnie old fashion, a ja lubię takie.
Uuu, bardzo ładnie powiedziane. Także dzisiaj postaramy się znaleźć Pateckiemu fajne rzeczy i porównamy je, czy fajniejsze znajdziemy w lumpeksie, czy w sieciówce. Jeszcze nie wiem, jaką sieciówkę weźmiemy pod lupę, ale o tym się przekonam. Może nawet zrobimy tak, że sobie sam wybierzesz jakąś sieciówkę.
Też zależy, jaki styl wybierzemy w lumpeksie, nie? Żeby było widać, żeby było jednak podobieństwo.
Dokładnie.
Cały czas wchodzę w cudzych ciuchach. W końcu będę miał jakieś fajne fity. Nawet dzisiaj poprosiłem Werę, żeby mi dała skarpetki, ukradła Karolowi. Także ten.
<laughs> Dzisiaj postaramy się znaleźć Pateckiemu coś fajnego, także jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawicie łapki w górę, a będzie takich odcinków więcej. W komentarzu proponujcie mi kolejne osoby, a ja chętnie zabiorę do tego odcinka. Oczywiście nie zapominajcie również o, o czym?
O y, wchodzeniu na mój Instagram i mój kanał na YouTubie.
I subskrypcji mojego kanału. Tutaj macie przycisk, także klikajcie w ten przycisk i będziecie na bieżąco z każdym filmem. A my się już zbieramy, jest dzisiaj paskudna pogoda, bo dzisiaj jest deszczowo, ale mam nadzieję, że ta pogoda nam nie przeszkodzi, nagramy fajne odcinek.
Nie ma, nie ma takiej nawet możliwości. Nie może być coś takiego, że nasz humor jest uzależniony od pogody.
Dokładnie, także lecimy.
Wiecie co? Leje jak zebra! <laughs>
Jesteśmy już pod lumpeksem, Patec, jeszcze niczym wejdziemy. Powiedz, czego szukamy?
Szukamy tak, wszystkiego, a przede wszystkim chciałbym, żebyś mi znalazł jakieś fajne spodnie, bo to wiem, to, to mi się wydaje, że to jest moja pięta achillesowa.
Dobra.
Obecnie mam na sobie spodnie trąby. Chcę mieć takie koszule kolorowe. Myślę, że bardzo luźno, myślę, że taki old fashion, taki, taki właśnie...
Czyli ubieramy cię trochę pod twoją czapkę.
Trochę pod moją czapkę, ale yy, wiesz, tak bardzo funky, tak młodzieżowo.
Dobra, czyli szukamy spodni. Wydaje mi się, że spodnie mimo wszystko lepsze znajdziemy w sieciówce, ale możemy jak najbardziej to spróbować.
I koszulę.
E, koszulę, koszulę tutaj możemy znaleźć jakieś ciekawe, fajne, ale widzę, że ty teraz bardziej ubierasz się na sportowo przez pryzmat twoich butów, które sobie e, kupiłeś od Matiego, Matiego. Teraz masz trzy pary nowych, które są kolorowe, czarne i jeszcze jakieś białe, nie?
No, no, no.
Czyli będą już pasować do wszystkiego. Lecimy, chodź. Powiedz mi jeszcze, jaki masz rozmiar.
Nie wiem. Albo trzydzieści osiem, albo pięćdziesiąt dwa.
Zaraz troszkę rozbierzesz.
No wiem właśnie, bo nie pamiętam, która skala.
Dobra, będziemy mierzyć.
W ogóle szczerze? Mi się wydaje, że ja będę wyglądał we wszystkim dobrze.
Hashtag skromny.
O, jakie fajne gacie.
No fajne. Ale trzeba by było jeszcze je podwinąć, nie? Trochę.
Mhm, żeby miały taki, żeby różnorodność ten kolorową, nie?
Taki, no. Tutaj zobacz, masz na przykład kurtkę z Zary. Zobacz.
Mhm.
Taką czarną. I to jest Elka.
No to bierzemy. Tak, tak.
Fajna czy nie fajna? Mi się podoba.
No spoko, spoko, bierzemy, bierzemy.
Jest mega mile.
To ja też tam sobie coś ziornie dla siebie, co? Tak między wierszami tutaj zerknie. A?
Może
Czasem się zdarzy, że też znajdę coś fajnego, ale dzisiaj sobie odpuszczam.
czasem się zdarzy, nie? Właśnie, ja mam z lumpów jedną mega fajną rzecz, taką skórzaną kurtkę.
Jaką?
Wy, wyrosłem z niej, ale w ogóle się okazało, że ona kosztowała jakieś tysiąc dwieście złotych.
Najlepiej! Tak.
Niemiecka firma jest mega dobra. Ja na przykład dałem ją sobie do wyprania takiego mocnego. Musiałem zapłacić za to powiedzmy tam sto czy tam sto pięćdziesiąt złotych, ale dzięki temu mam kurtkę na lata. Tylko że zgrubłem, także była na dwa lata.
Sweterki to superancka alternatywa na zimę, szczególnie jak jest właśnie taka brzydka pogoda. W swetrach każdy facet wygląda fajnie, najlepiej w połączeniu z jakimiś obcisłymi spodniami, najlepiej takimi rurkami, slimami, żeby tutaj na górze było tak luźno, a na dole jednak były dopasowane spodnie. Tak samo łączymy bluzy, czy nawet t-shirty.
Tu, ona jest fajna. Piłkarska.
Podoba Ci się taka?
No pewnie, że tak. Wyobraź sobie, jak się kozacko chodzi. Się, stoisz tak, masz taką t-shirt, taki oldschoolowy Evertonu.
No dobra, wkładaj do koszyka, normalnie, dawaj.
Nie, Wera się boi, bo ja mam strasznie ten, ja mam taką strasznie mm, bezwstydny sposób chodzenia. I teraz sobie nawybieram ci jakieś rzeczy i później ludzie będą mówili, że to ty mi wybrałaś.
To ja ci wybrałam.
No właśnie. Proszę.
A czy ty masz eleganckie spodnie?
Nie.
A może ci weźmiemy?
Mam, no koniecznie. Mam galowe tylko. A, że takie od garnituru.
Co to znaczy?
Takie mam, ale takie w, in, w takim fikuśnym kolorze?
A patrz, jakie te są.
Już nie.
Mi się tam przykład te spodnie podobają, bo są, patrz, z Adidasa i są takie, no takie właśnie milusi.
Czy, o jaki ma materiał? Kozak. Kozak, kozak, kozak. Jezu, ja
I, i deszcz się będzie od nich odbijał. O, Patec tam dalej podrywa Monia, ja do was przemówię. Skórzane rzeczy są teraz mega fajne, tak samo jak total looki skórzane w różnych kolorach. Teraz modne stały się również skórzane ubrania w innych kolorach, na przykład w nawet baby blue, czy w czerwieniach, czerniach, brązach, we wszystkich kolorach. Teraz krem też bardzo mocno e, dał o sobie znaki.
Fajne?
Co ty tak z tym sportowym?
Też to samo powiedziałam.
Fajne?
Nie, tam to fajniejsze. Więc jak macie tylko dostęp do skóry w lumpeksach, oczywiście takiej sztucznej skóry, to kupujcie.
Ej, super, czuję się jak z mamą na zakupach. Nie szuka ciuszków, ja sobie gdzieś tutaj latam, tak te.
<laughs>
Zostaw to, zostaw to.
Ale powiem ci, Patec, wiesz co? Że baby jednak mają... <laughs> Że baby jednak mają łatwiej. Czy wyglądasz tak?
W lumpach?
W sumie to jest też dobry sposób, bo zobacz, możesz z jednej strony i z drugiej, a od razu idziesz dwoma stronami.
Ej, Wera, please.
Kupujemy ci strój na narty?
Please.
Nie, nie było tak. Nie chcieliśmy to?
Nie zmieszczę się, kurde.
Tutaj w lumpeksach też można teraz znaleźć w sezonie zimowym bardzo dużo kombinezonów, które się przydają, bo szczególnie, że kombinezony są dosyć drogie, bo kombinezony kosztują około trzysta czterysta złotych, a tutaj w lumpie taki normalny kosztuje trzydzieści dwa, więc to ogólnie jest bardzo duże ułatwienie.
To jest scena?
Tak, to jest cena.
A cały czas się na to patrzyłem i myślałem, że są jakieś rozmiary.
Nie.
Serio.
<laughs> Teraz są też mega modne jeansowe rzeczy. Tak jak na przykład byś miał cały fit z jeansu, to też by był to totalny kozak moim zdaniem.
O!
Tylko to właśnie musi być, wiesz, jakiś taki ładny jeans, bo... O, jak na przykład to, nie?
Bo porównaj sobie to na przykład do tego, które ci się bardziej podoba.
Oczywiście, że to.
To, nie?
Mhm.
I moim zdaniem to jest serio spoko i nawet do czarnych spodni mogłoby być git, tak szczerze. Albo właśnie pod to jakaś biały t-shirt.
No mega fajne. Jeszcze tutaj ma takie szew jak taki Levi's.
Tak, jak taki z country, nie? Tak, dokładnie.
Ta firma.
Ten koszulek. Moim zdaniem ten koszulek będzie mega ciepły.
I będzie też, on mega fajnie wygląda.
Do na przykład jasnych spodni, tak. Dawaj, przymierzaj, bo na przykład do tych dresów, o, no, no, no.
Za twoich czasów się takie nosiło.
<laughs> No wiem, wiem, ale musimy ci znaleźć jakieś fajne rzeczy. Czaisz, które będziesz nosił mimo wszystko. O, i ta moim zdaniem dobrze siedzi.
Już należy pamiętać, że mam na sobie bardzo grubą bluzę, nie?
Ale to jest, wiesz, jakie fajne są takie, takie właśnie kurtki. Jeszcze jest fajne to, że one są takie pikowane i to zarobiście wygląda do jakiegoś białego t-shirtu, będzie fajnie wyglądać, zobacz. I ty jesteś też brązowo włosy, więc do ciebie będzie fajnie wyglądał ten kolor.
Bierzemy.
Serio, mi się to podoba. To odkładamy do rzeczy, które mi się podobają. P. No dobrze wyglądasz.
No pewnie, że tak, bo tak w takich rzeczach się, wiesz, i idziesz załóżmy na Dolnych Młynów i wiesz, masz takie coś i, i jest fajnie, nie?
No ładnie. Wyglądasz jak sportowiec teraz. Dobrze, dobrze.
Monia, co to było za śmianie się ze mnie? Przepraszam najmocniej. Wera, kupisz mi? Kupisz mi?
No, dawaj. Odkładamy do fajnej rzeczy.
Ej, fajnie.
O, i ten jest większy na ciebie, nie?
I pierwsza rzecz w końcu, która jest większa. Ja lubię luźne rzeczy.
Uuu, ale ładny. Ten mi się podoba. Tobie się podoba?
Bardzo.
Mi się podoba bardzo ten kolor, jest super. To są spodenki, które ty wybrałeś, dżinsy. Możesz je przymierzyć. Zobaczymy, czy będą fajnie wyglądać z tym podwinięciem. Ale wydaje mi się, że tak. Ogólnie spoko wybrałeś. Pokaż, a przy... podnieś troszkę wyżej. Jest git, dobre są na ciebie? Dobrze się czujesz?
No trochę są wąskie.
Trochę są wąskie, nie? A pokaż się z tyłu.
No, kurczę, za wąskie.
<laughs> Nie no, wydaje mi się, że to lepsze znajdziemy w sieciówce, tak szczerze. Żeby nie robić też wioski z ciebie, masz lepiej się ubrać niż gorzej, nie?
Mhm. No, no. Ej, to super pasują. One są takie luźniejsze, też nie można się patrzeć na t-shirt, prawda? Bo do tego będzie inna góra całkowicie.
No, no.
Ale y, są piekowe. Ja chcę spróbować, czy na przykład nie dałoby się pinrola.
Większego pinrola zrobić, nie?
W ogóle po prostu pin...
Ale możemy ci też je zwęzić, bo ogólnie spodnie są fajne, tylko wydaje mi się, że trzeba je troszkę zwęzić w nogawce. I co, Patec, jest dobrze czy źle?
Ej, mi się mega podobają.
Ej, jest dobrze!
No, ej, mi się podobają.
Wiesz, jakie skórzane spodnie są teraz modne?
No.
Są fest modne. Do tych, do tych czarnych butów, co masz teraz.
To...
Serio. I do czarnej bluzy albo do czarnej koszulki. Serio, moim zdaniem będzie super.
Mi też się podobają. Mi się podobają takie fikuśne rzeczy.
Mi się wydaje, że nawet fajny fit byłby z tą kurtką zieloną. Do tego te czarne skórzane spodnie. Jakaś czarna koszulka. Kozak, moim zdaniem. Jedziemy ekipką całą w góry. Będziecie to widzieli pewnie na odcinku u Karola już niedługo. I właśnie, Patec, ty masz jakieś zimowe rzeczy, Patec, u siebie?
Mam dobre kurtki. Nie, gacie też mam dobre. Ja swego czasu jeździłem na desce w klubie, wiesz?
No to... A, serio?
No, do ski testu. I skakałem na hopkach, i jeździłem na railach, i
A?
O kurczę, pieczone. Wybierz sobie rzeczy, które tobie się najbardziej podobają.
Okej.
Ja jak miałabym ci zaproponować, to ja z moich trzech faworytów to wzięłabym to, to i ten sweter. I wtedy najwyżej moglibyśmy skrócić jeszcze te spodnie, bo one są serio mega spoko. Do odcinka moim zdaniem fajnie i...
Mhm.
<laughs> Dobra, to co, to, to i to?
Tak.
Dobra. Okej, mamy siatę ubrań. E, za to wszystko zapłaciliśmy sto sześćdziesiąt złotych i teraz drugie tyle na pewno wydamy w sieciówce za jedną rzecz. Zobaczymy, ale mam nadzieję, że e, znajdziemy coś ciekawego, którym będziemy mogli uzupełnić tą stylizację.
No.
Ja bym chciała ci w ogóle zrobić taką stylówkę, żeby z tych czarnych spodni, z tej kurtki zielonej może wyszła jakaś stylówka.
Aha.
Koszuli nie znaleźliśmy.
Kurczę, też nie ten sezon, nie?
No tak.
Jest bardziej formalnie, jest zimowo, są rzeczy praktyczne, właśnie spodnie, ten... A no.
Dokładnie. Ale mam nadzieję, że w sieciówce uda nam się znaleźć równie coś fajnego, bo te skórzane spodnie moim zdaniem są sztosem. Jesteśmy teraz w galerii i idziemy szukać tutaj ubrań. Mam nadzieję, że wybierzemy Ci podać jakąś fajną stylówę, do jakiej chcesz iść e, sieciówki.
Najdroższej.
<laughs> Nie, jak chcesz, serio.
Bo nie ja płacę.
Jak miałabym Ci doradzić, gdzie są teraz, serio, teraz najlepsze rzeczy dla facetów, to teraz najbardziej lubię Zarę albo Bershkę.
Let's go there.
Ogólnie ja bym Ci wzięła też przede wszystkim jakieś czarne spodnie, bo jak patrzę sobie, to często kradniesz w trąbie spodnie i też nosisz dżinsy.
Pod dżinsy, może coś właśnie...
A mi się wydaje, że czarne spodnie, baby będą twoje. <laughs> Normalnie, bierzemy Ci czarne dżinsy.
Fajne są takie z dziurami też, nie?
Tak, tak.
Sobie pomyślą, kurczę, ale ten Kuba jest taki waleczny, że ma takie dziury na spodniach. Ciekawe, ile zabił wrogów.
Skórzana kurtka mówisz, że masz, tak?
Yy, tylko że brązową, a taką czarną to nie mam. Bardzo mi się podoba.
Skórzana kurtka to jest zawsze dobra alternatywa. Każdy facet będzie super wyglądał w czarnych spodniach, rurkach i w czarnej skórzanej kurtce. Zobaczcie, dalej są koszulki z odcinka, w którym nagrywałam z Trombą LUMPEKS versus Sieciówka. Dokładnie kupiliśmy sobie dokładnie takie same koszulki i nawet mamy wspólną fotę na Instagramie, która wygląda tak. Także śmiesznie, bo ten asortyment cały czas niby się zmienia, ale i tak dorzucają tutaj te same rzeczy.
Rick and Morty, no, kozackie.
Oglądasz to?
Oczywiście, że tak, uwielbiam.
Zajebista moim zdaniem.
No, jest też bardzo ładny kolor.
Co? Co myślisz?
To, o czym mówiłaś, baby blue, pamiętajcie.
Tak.
Teraz baby blue będzie bardzo popularne, różowe, fioletowe.
Do... Dokładnie. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście mojego odcinka na moim kanale o modzie, czyli co, co będzie modne w sezonie wiosna-lato, to oczywiście wbijajcie.
I zostawcie suba na moim kanale.
<laughs>
Ej, to jest dobre dla ciebie, to może być takie, taka dark WERSOW.
Mocne, no.
Ej, ja lubię różowy. Ej, jak myślisz, czy będzie się dobrze skomponuje z tym czarnym, na przykład, wiesz, czarna kurtka, czarne spodnie i taki róż?
Serio?
Tak?
Taki ostry?
No.
Taki?
No nie, pytam się. Jak myślisz?
Może moim zdaniem git, ale moim zdaniem bardziej podoba mi się ten jaśniejszy róż niż taki ostry, bo zobacz, zobacz jak to się rzuca.
Okej.
Ja tutaj niby Gosek ma czarne spodnie i ma taką stylówę, a ten ostry róż jest taki...
Uuu, a to, ten taki róż może być, wyglądać bardzo infantylnie i y, zrobić takie połączenie mega mocne, nie? Że takie czer, czer, tak, no, spróbujemy.
No ten, mi się na przykład to podoba.
Eleczka, co sądzisz?
Eleczka? Te kolory są teraz mega modne.
Co będzie bardziej pasowało?
Do ciebie tak szczerze niebieski, ale baby blue, chociaż różowy może być takim fajniejszym akcentem tego odcinka.
To baby blue. Akcentem do tego, czy, czy no, no, no.
No.
Ej, normalnie fajnie się robi zakupy z Werką, polecam.
Super sprawa. Uuu, tu jest jakiś taki golfik.
Golfik, no golfiki są mocne. Ostatnio Karolowi właśnie, jak nagrywaliśmy odcinek, Karol sobie wziął golfiki, golfiki są serio mega mocne. No dobra, idziemy do przymierzalni, chodź.
Chodźcie, chodźcie. Kozackie jest ta bluza.
Ta bluza jest super, no.
Kozacka, ona ma ten taki akcent, nie? To i to, dobra.
Szczególnie, że ty i Karol jesteście mega fanami tego Ricky and Morty, nie?
No, Rick and Martis.
<laughs> Nie wiem, jak to się mówi.
Rick and Morty.
Rick and Morty.
Rick and Martis, nie?
<laughs> Ja nie wiem, jak to się...
Ricky Martin, nie?
<laughs> Ja nie wiem, jak się to mówi, ja tylko czasami z Karolem to oglądam wieczorami.
Dobra.
A jeżeli pytacie, co to za dres, bo na pewno takie pytania się pojawią, to ten dres będzie niedługo u mnie w sklepie na wersow kropka com. To jest mój projekt, będą jeszcze inne kolorki, na razie testuję wszystko, ale już niedługo będzie na sklepie. Uuu, no fajnie.
Bardzo mi się podoba.
Mi się podoba ten kolor, w ogóle super się w nim, serio.
Wygląda... Yy, tylko zastanawiam się, czy to nie jest za wąskie trochę.
Tak? A najbardziej kucnij.
czterdzieści cztery może.
I co? Bo te spodnie super się rozciągają, więc musisz brać to pod uwagę.
Widać mi rowa z tyłu?
Pokaż.
No no widać, bo specjalnie tak zrobiłem.
Trochę widać, no. Uuu. Też fajnie, też fajnie. Co myślisz, a które spodnie ci się bardziej podobają?
W sensie te są takie węziutkie.
Mi się wydaje, że tamte są fajniejsze z tymi dziurami.
Czuję się zniewieszczane strasznie.
Trochę wyglądasz...
A czy to nie jest źle?
No.
Ale po prostu chodzi mi o to, że yy, bardzo... Ja, ja wolę tak, tak, ja wolę tak troszeczkę luźniej, nie?
Obcisłe są. No.
Tam są fajniejsze, nie?
Ta stylowa, tak szczerze, mi się mniej podoba niż tamta, ale teraz słuchaj to. Ta stylowa jest tak mocna, że uuu, wszystkie chyba będziesz wyrywał. Pokaż się, nie pokazuj, co to jest, pokaż się po prostu w tym.
Dobra, dobra, dobra.
Serio, mi się wydaje, że to będzie wyglądał najlepiej.
Kurcze pieczone. Kurcze pieczone.
Siedzi mocno, nie?
Znaczy na razie założyłem sam golf i już...
Pokaż się, Patec, że się nie mogę doczekać, serio. Uuu, kurcze pieczone. Kurcze pieczone. No patrz na tego pateca. No, wyglądasz, serio, wyglądasz zarąbiście, no przyznajcie. Ej, no patec, wyglądasz mocno.
Tu jest mój Instagramek na pewno, jak coś to wpadajcie do mnie i wiecie o co chodzi, nie?
<laughs> Pamiętajcie, że to moja stylizacja, o kurcze pieczone.
<laughs> No nie, nie zapominajmy tutaj, prawda?
Nie no. Nie no, wyglądasz zarąbiście, Patec.
No, bardzo fajne. Zas y, wiem, y, jest dobre?
To jest najlepsza twoja stylowa.
Takie ma być?
Chcesz większe? Pokaż. Mi się wydaje, że... A jak się czujesz? Luźno czy nie?
No się, nie, jest fajne, Mo możemy spróbować większy jeden rozmiarek.
Tak.
No ale nie, fajnie siedzi, nie?
Możesz mieć, bo skórzane kurtki dobrze wyglądają też, jak są troszeczkę luźniejsze, więc ogólnie spoko, ale wydaje mi się, że kurde, wyglądasz, wyglądasz, serio, szczerze ci powiem, wyglądasz sexy.
Ale golfik też mocny, nie?
Wyglądasz sexy fest.
I słuchajcie, z tego robimy szoty i w ogóle wszystko mocno.
Serio. <laughs> Nie no nie, oczywiście jakby Karol się tak ubrał, to też bym była zachwycona, tylko że Karol się tak nie ubierze.
Nie, bo właśnie bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie yy, właśnie to wszystko dobrałaś, nie? Te spodnie w kratę.
I nawet do tych butów zobacz, jak wygląda. Serio, do tych butów też wygląda dobrze.
No, te buty też siedzą, nie?
Która twoja, twoim zdaniem stylizacja jest najlepsza?
Ta.
No, mi się też ta podoba. Dobra, biorę ci na pewno ten, ten fit, serio.
Dobra.
Nie no, wyglądasz mocarnie, fest. Proszę, niech Karol się tak ubierze. Powiedz mu, żebyś tak ubrał.
Karol, chcesz wyglądać tak jak ja? Ubierz się tak jak ja.
<laughs>
Wersow kropka com.
No, wyglądasz mocno. Udało się tak terminy?
I co, David? Yy, cały czas chcesz, wiesz, brać ślub, czy nie? Z swoją narzeczoną, czy może sobie zmienisz partnera w tym momencie?
Nie.
Po tej mojej ostatniej stówce. Nie, nie.
Nie, dziękuję.
Ej.
Dobra, Patec, skończyliśmy nagrywać. E, w sensie kupiliśmy rzeczy, to są rzeczy dla ciebie, teraz masz nową stylówę. Mega się cieszę, bo teraz już będziesz e, mógł wyrywać baby.
A co? Wcześniej nie mogłem?
Wiadomo, że, no wiadomo, że masz swój urok osobisty, ale tak jak to Monia powiedziała, wiesz, teraz ci już żadne auto niepotrzebne.
Eee. Teraz to już nawet nie potrzebuję samochodu, nie?
<laughs> Lecimy teraz do domu ekipy i zobaczymy, jak ekipa zareaguje, czy zgadnie, co jest z lumpeksu, a co jest z sieciówki. Jestem już w domu i Patec już się przebrał w stylizację numer jeden. Tym razem nie będziemy pokazywać tego na wieszakach, tylko na Patecu, ponieważ Patec już przebrał się w stylizację numer jeden i sami ocenicie. O kurde!
Co to jest?
Świer!
Jo, skąd on się to wziął? Ej, to dobrze, bo akurat można nakarmić kameleona.
Jaki duży! Jaki duży, nie?
Ale jaki wielki!
Pewnie chłopie najadł się czegoś, czegoś po drodze.
Dawaj go, chłopie.
Wziąłeś go?
Teraz oceniacie Pateca i poszczególne jego części garderoby skąd są, czy z lumpeksu, czy z sieciówki. Dla utrudnienia nie powiem wam, jaka to sieciówka, żebyście mieli troszeczkę trudniej.
A, je, a ile pieniędzy?
Ja wiem, jaki to lump.
No, lump to wiesz. Wydaliśmy łącznie pięćset złotych.
E, to Patec obkupił się! Będzie miał w czym chodzić teraz w końcu.
No, naj, to będzie naj, najdroższa stylizacja jego życia.
<laughs> Wiecie, jaką ma styluwencję? Ma różne stylizacje, zaraz zobaczycie. Czekajcie, idę po Pateca.
To takie wszystkie kradzione, nie?
Dawaj, Patec.
Nie mają ceny, to cena.
Chodź.
Oni mnie zabiją!
Nie, nie zabiją.
Oni mnie zniszczą!
No ładnie wygląda. Chodź tutaj, chodź tutaj, Patec, stań.
Nie wiem, Patec, która jest lub, ale wygląda jak lub.
To wygląda jak taki...
Wygląda, wygląda modnie.
Wyglądam dobrze.
Sam w to nie wierzę.
Wyglądam dobrze.
Ej, zanim tu przyszedłeś, powiedziałeś, że cię zabijemy, bo wiedziałeś, co się stanie, jak tu przyjdziesz.
Wiecie, próbujemy stworzyć wam kilka kreacji, tak?
Ja powiem jedną rzecz. Jakbym miał zwykły golf, to góra byłaby fajna.
I teraz zaraz zobaczysz, bo mamy różne stylizacje.
No właśnie.
A to nie są damskie spodnie?
Ale ten...
Nie, to zobaczcie.
Chłopie, są pantalony, gościu!
Skóra teraz jest mega modna. Dobra, nie traćmy czasu, tylko oceniajcie, chłopcy. Dobrze go wyśmialiście, to zaraz zobaczycie, jaki przyjdzie przystojny. Zobaczcie zaraz.
No właśnie.
No, także dobra.
No.
Co to za renegaci? Przyjechałeś na Harley'u w deszczu?
Jak Heniu!
Jak się śmieją z ciebie!
Jezus, ale dostałem bullying, no!
Nie martw się, Patryk, dla mnie wyglądasz super.
O, czuję się jak powrót do czasów w podstawówce.
Dobra, e, zgadnijcie, skąd jest kurtka.
Kurtka?
Lumpeks czy sieciówka?
Nie no, ogólnie o takie w sieciówce są strasznie drogie. One by kosztowały, chłopie, cztery stówy, więc wątpię, żeby kupili to.
No. Na, bez przeceny trzy cztery stówy by mogła kosztować.
W sensie, Patec na pewno by powiedział Werce, nie no Werka, nie, to tak, nie, nie będę w tym raczej chodził, nie wydawaj tyle pieniędzy, więc to jest na pewno lub.
Czekaj, czekaj. Ważna sprawa też. Patrz na światło, jak się odbija.
To tak się tak pocięte.
Na, jak, jak się odbija i widać, że jest skóra, wiesz, używana trochę.
To takie rysy. No.
To jest na sto procent lub.
Ląb.
Na sto procent to jest lump, to musi być lump.
Tak? Głosujcie.
No lump, no. Albo
Ląb.
Lumpeks?
lump, albo po prostu coś na takiej przecenie, że szok.
To jest kurteczka, która kosztowała, moi drodzy, dwieście dwadzieścia złotych w sieciówce.
No to pat.
A myślałem, że Pateca oceniamy.
Czy to jest
To teraz będziesz w niej chodził?
Nie, po, pokażę, pokażę wam stylówę inną, to będę chłopie chodził.
No.
Chłopie.
Na pupy, na pupy będziesz chodził, tak?
Serio, pan, pan wygląda tak superancko sexy, zaraz zobaczcie, dobra. Teraz macie sweterek, golfik, proszę bardzo.
Golfik będzie... Kurde, nie wiem.
Ja ci daję wszystko z lumpa.
Golfik z lumpa. Golfik z lumpa.
Ja spodnie na pewno bym obstawił, że z lumpa, ale to zaraz, nie?
W sensie- Ten golfik jest taki, że...
No ładnie wygląda ten
Nie wiadomo w sumie, nie?
Ładnie, prawda? I jedziemy w góry, więc od razu ciepły golfik musi być.
To powiedział, że ładnie wygląda ten golf?
Tak.
Cieszę się, też mi się podoba.
No bo on też chodzi w takim.
To co? Golfik z czego, moi drodzy?
Lumpa. No dla mnie z lumpa.
Lump.
Lumpeks?
Yy, nie, sieciówka.
Ja też powiem, że sieciówka.
Ja sieciówka.
Wiesz, że cały czas będziesz lumpeks dawał.
Ale zmieniłem.
<laughs> Dobra, czyli co, sieciówka, tak? I lumpeks.
Ja lumpeks.
Ten golfik, moi drodzy, jest z lumpeksu.
Te spodnie, wydaje mi się, że... Yy, nie ma szans, nie zgadniecie.
Nie zgadną, nie?
Mamy pięćdziesiąt procent, to dlaczego?
Zobaczcie.
Mamy szansę.
Ja powiem, że lump. To po prostu tak powiedziałem, tak uważam.
To lubię, mówię, sieciówka już jedna osoba z nas zgadła.
Skoro skóra, skóra jest teraz modna, to ja, ja powiem, że sieciówka.
Okej. A wy?
Nie widziałem jakichś spodni w sieciówce. Na damskim...
Podnieś patec do góry troszeczkę te spodenki, takie są.
No to baby w takich chodzą.
Bardzo możliwe, że są damskie.
Ja daję, że to jest lub.
Nie no, lump to jest. No.
Już mi podpowiedziałeś,
No wiem, wiem, ale ci, którzy powiedzieli, że sieciówka, to... Kij wam w oczy.
A dzięki.
Patrz, jak ładnie wygląda.
Ostatnio byłem identycznie ubrany i Patec mnie tak wyśmiał, mnie tak śmiał się przez pięć minut ze mnie.
Mam takie same spodnie.
Nie.
Tak!
Ty też masz takie same spodnie.
No, byłem tak samo ubrany, miałem ten sam golf, te same spodnie i mnie tak wyśmiał, że...
Nieprawda.
Git jest, ładnie wygląda. Teraz
Bardzo ładnie, prawda?
A wiecie, co jest najlepsze? Ja pierwszy kupiłem te spodnie.
Nie no, ładnie, w sensie pasuje ci, wygląda jak...
I teraz, prawda, że ładnie?
Wyglądam jak gigante.
Ej!
Golfik, jak myślicie, skąd jest golfik?
E, ze sklepu sieciówki.
Sieciówki?
No,
Nie, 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 uwaga, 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 uwaga. Panowie. Chcecie tracić punkty? Te spodnie są z sieciówki. Czy uwierzycie w to, że oni cały z sieciówki, jak byli lumpek z sieciówka, to jest druga stylizacja, to jest ostatnia stylizacja?
Nie, panowie, nie ufajcie mu, on kłamie. Te spodnie są na sto procent z lumpa, bo nie ma już ich w sieciówce.
To są takie same.
Ja też. Już ich nie ma.
I gdzie kupiliście?
Czyli je tylko kupują teraz w sieciówce, teraz na lumpeksie i tylko je kupują.
Zasłania?
Kuba, weź trochę.
Dlatego oceniajmy od dołu, Mike pierwszy.
Buty? Lub lumpeks.
Nie! Spodnie,
Spodnie, spodnie.
Buty czyjeś? Spodnie były czyjeś?
No dobra, spodnie gadać! Czemu niby tacy się wy wiecie.
Spodnie też
No.
W sensie mam takie same, jeżeli są z lumpa, to
No nie ufaj im. Nie ufaj im.
Dobra, zaufam ci, lub.
A ja mówię sieciówka.
Nie!
Ale
Nowe.
O nie.
Te spodnie możesz zmienić zdanie.
Nie, nie może.
Dobra.
Golfik?
Są z sieciówki. Golf.
Jest!
Wyjście w Bershce?
Nie wiem.
Muszę zdobywać, muszę zdobywać punkty, jak nie mogę.
Ej, TROMBA jest doświadczony, tak sobie go słuchasz, on się wie, wie, wie co jest, wie co jest pięć plus pięć, nie?
No ma takie same spodnie, mówiłam ci, że każdy się
A wiem w ogóle co za sieciówka w Bershce byliście, nie?
<laughs> Jaki chłop?
Możesz ściągnąć, możesz ściągnąć.
Tylko że wtedy, popatrz.
Dobra, no to w takim razie lub.
Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, PATEC, nie martw się, nic się nie dzieje.
Lub.
Lub, skoro to powiedział.
Jaki PATECKI! Ej, PATECKI wreszcie wygląda ładnie, chłopie.
Jest ładnie?
ej, Ej, wreszcie nie ma swojej o- obskurnej koszuli.
No, ale bez kurtki lepiej, bez kurtki lepiej.
Ej, pokaż okulary.
Nie, chłopie! Teraz wygląda jak, jak człowieku, jakby człowieku dopiero wczoraj się urodził, taki świeży jest.
Ej, ale ładnie wyglądasz, PATEC. Dobra, oceniajcie golfik, już kończę.
dziesięć na osiemnaście.
Tak. Golfik z lupa.
Dobra, MIXER?
Lub.
Jest mi ciężko określić, ale mówię sieciówka.
No i źle mówisz, koleżko, bo tam z tyłu zauważyłem odstające y, fragmenty, więc Krzychu pierwszy odpowiedz.
Co, tak?
No i Krzychu też źle odpowiedziałeś, bo to jest lub.
Karol, ale jesteś lamusem!
sieciówka!
Się dałeś... Oj, ale mi wzrok teraz. Przecież to jest sieciówka!
Na chillku.
Serio? Tam coś z tyłu odstaje.
A wiesz czemu? Bo to jest metka!
metka.
Ja nie chciałem i wy się zasugerowaliście tym, że o, nie chcę pokazać coś z tyłu. Pewnie jest coś tam.
Ja wiedziałem od początku, że metka z tyłu jest.
No.
No, bo PATEC szybko wszystko ubierał i...
Ej, trąba, ej, trąba.
Mogę jeszcze zmienić?
Nie, za ładny jest ten golf. W sensie on jest za, on jest za ładny na lump.
Ostatnia stylizacja niczym jakoś dużo się nie zmieniła, ale...
Menel ze śmietniska.
Buty zmienił pewnie.
Na pewno źle wygląda.
Trzy stylizacje, ale zobaczcie, ta stylizacja nie różni się jakoś bardzo od tamtej, ale możemy sobie modelować kurtką, jeżeli tobie się, Krzysztofie, nie podoba. Chodź, PATEC.
Zmieniliśmy kurtkę? No teraz, a nie jest za duża ta kurtka?
Nie jest! To jest kurtka bomberka, która jest teraz mega modna, ponieważ są tu pikowania i jest ona satynowa.
Kurde, nie-
Dobra, uwaga.
Nie pasuje Mi, nie pasuje mi ta
Jest trochę chyba za
Ta kurtka jest z sieciówki. Oto.
Czekaj, jeszcze za, za,
Ej, ale pasuje ci trąba?
Na nim?
Ale to, ale to nie musi pasować.
Coś mi gryzie.
Wygląda jakby była za długa.
Zrozumcie, że też wiecie,
Ona jest za długa, to ona ma być za długa.
My nie kupowaliśmy wszystko pod jedną stylizację, to nie musi być dobrane do tej stylizacji dokładnie, tylko chodzi o to, żeby pokazać też tą kurtkę, a tak wyśmialiście tamte spodnie, że PATEC już się źle czuje.
Czyli czekaj, Wera wspomniała, że...
Tak, tak mnie wyśmialiście.
Wera wspomniała, że wydali pięćset złotych. Kurtka kosztowała dwieście trzydzieści, spodnie kosztowały spodnie stówę pewnie.
No
Mamy trzysta i kurt i golf był za stówę gdzieś osiem sześćdziesiąt, osiemdziesiąt.
Nie, to- Lump. Lub. Musiała być za sześćdziesiąt złotych. No, to.
Ciężko, nie?
Lub. Lub, no.
No.
Jaka kalkulacja.
Lub!
Nie,
Będzie jeszcze stylizacja jakaś? Będzie jeszcze?
Nie, to jest wszystko.
Lub.
To sieciówka.
Lub. Lub.
Lub.
Lub.
Lub.
Lub.
Eee, to źle źle zakalkulowałem.
Ale zobaczcie.
Dobrze, nie, no fajnie.
Ale to- ale-
Pierwsza stylizacja fajna, druga stylizacja najmocniejsza, a trzecia stylizacja kurtka wszystko popsuła, a bez niej jest dalej mocno.
Przecież to się nic nie zmieniło.
Tylko należy kupić jakiegoś odpowiedniego buta, PATEC.
Szczerze, spodnie są mega dobre, nie? Umówmy się tak, że spodnie są bardzo fajne. I ja potrzebowałem spodni i wydaje mi się, że to jest super alternatywa.
Ale super, Ja, ja mam jakieś
I co, pan będziesz teraz codziennie chodził w tych spodniach?
Tak.
Nie no, jeszcze, jeszcze, jeszcze wiadomo, no. Dresy są
Jeszcze mam jedną parę.
Jeszcze masz te jedne dżinsy, nie?
jeszcze z...
Legendarne.
Ale musisz kupić jedną rzecz. Jedną rzecz musisz zrobić.
Ale nareszcie mogę dać do prania, bo mam w czym innym chodzić, nie? Bo jakbym nie dał...
Musisz kupić takie spodnie. Z dziurami
Wiem, też pięknie.
Mierzyliśmy, mierzyliśmy dzisiaj dwie pary takich spodni i już Patec wie, że są dla niego dobre.
całe. Do kurtki.
Tak.
Kurtki.
I zobaczyliśmy też kozacką bluzę, oczywiście przekonacie z, jak to się nazywa?
Rick and Morty.
Z Rick and Morty.
Ricky Martin.
Ricky Morty.
<laughs> Ja nie umiem tego wymawiać, ale była kozacka, no ale jednak zdecydowaliśmy się na, na tą stylówkę.
Rigi Marta.
Także jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i nie zapominajcie o subskrypcji mojego kanału. To jest bardzo ważne, będziecie na bieżąco z każdym filmem i oczywiście proponujcie też osoby kolejne w komentarzach poniżej. A my się...
I teraz pamiętajcie, żeby zostawić jeszcze więcej lajków, bo ja wierzę, że to się kiedyś przerodzi w nie Lumpeks versus sieciówka, tylko właśnie stylówki Lumpeks versus sieciówka. Że będziemy całymi stylami na przykład podchodzili.
O, no to mogło być dobre. Zostawiajcie łapki w górę, a my się już z Wami żegnamy. Oczywiście wbijajcie jeszcze na e, Instagram i YouTube'a Pateckiego, bo to dzisiaj on był gościem mojego odcinka. No, także ja się z Wami żegnam i do kolejnych filmów. Cześć!